Prezentuję koreański rig firmy Gini model K5 z przeciwwagą ważącą około 1,5 kg. Po zamocowaniu bardzo ciężkiego obiektywu 85 mm oraz follow focusa rig nieco sprężynuje. Ogólnie urządzenie zostało wykonane z dobrej jakości materiałów oraz wysoką starannością. Kolejnym mankamentem jest ten oto łącznik, który jest zbyt słaby utrzymać ten kawałek stali. Wady tego urządzenia zniwelowałem tymi oto dwoma łącznikami. Pierwszy w kształcie litery L, który umieściłem w tym miejscu, oraz drugi w kształcie litery Z, którym zastąpiłem ten słaby łącznik, usztywniając całą konstrukcję. Konstrukcję da się precyzyjnie wyważyć, cały ciężar spoczywa na ramieniu, odciążając ręce. Uważam, że w zestawie znajdują się jeszcze dwa bardzo przydatne elementy. Rękojeść oraz uchwyt do zamocowania różnych dodatkowych akcesoriów, np. lampy, rejestratora dźwięku albo monitora. Konstrukcja riga umożliwia złożenie i zaprojektowanie urządzenia według własnych potrzeb. W jednym z projektów musiałem równocześnie robić zdjęcia i kręcić filmy, dlatego zaprojektowałem go tak. Tak zaprojektowany rig umożliwia mi kręcenie stabilnych ujęć z ręki oraz fotografowanie bez obawy poruszenia zdjęcia. Taką konstrukcję używam tylko wtedy, kiedy nie mam zbyt dużo akcesoriów na rigu.